Drogi, drogi sojuszu Kame i Hame, dziękujemy za gościnę u Was w Waszych jakże wspaniałych progach. Nie lubię żegnać się z ludźmi, tym bardziej, że tutaj fajny klimat macie. Natomiast, natomiast zrobię to w swoim stylu, czyli w stylu Din Djarina. Nagram tutaj Wam odcinek, jak chłostam tego fioletowego tytana. Myślę, że jeden, może jeszcze dwa, drugi atak zrobię. Zobaczymy, jak to wszystko siądzie. E, też zrobię sobie taką konfigurację też próbną e, i wystartujemy z tym pierwszym. Jak coś nie pójdzie, wrócę do mojego ustawienia e, wcześniejszego na te fioletowe. Zobaczymy, jak to pójdzie. Także e, zapraszam Was na odcineczek specjalnie dla Was e, z tego tytana. Dwunastogwiazdkowy. Mam nadzieję, że ten wynik siądzie. Także mam, słuchajcie, taką drużynę. Wszystko będzie opierać się o atak specjalny na ciastku. Też w, może gdybym chciał drugi atak wykonać, to może Ginewrę podmienię sobie, bo ona obniża od koloru, a może zrobimy jednak obniżenie sta- standardowej obrony. Zostawiam Oleruna, bo on obniża od umiejętności specjalnych. Zestaw artefaktów taki jak widać. Tu zastanawiałem się, czy zwój przeznaczenia nie umieścić, ale pod ciastka zwój przeznaczenia nie zawsze może tu się spełnić, bo nie, bo nie zawsze te klocki mogą jednak w ten kolor pójść. No i cztery na jeden też może być problem z klockami. Wolałbym trzy na dwa, wtedy te klocki częściej tutaj się pojawiają. Także startujemy, jedziemy z pierwszym atakiem. Fioletowy dwunastak. Pierwszy atak ciastkiem nie będzie jakiś spektakularny. No ale zobaczmy teraz. Słabiutko to się prezentuje na chwilę obecną. Jednak, jednak tą Ginewrę musiałbym zamienić na kartę obniżającą standardowo defa, jednak tutaj lepiej to wszystko e, siada.
trzysta tysięcy nie dobije pewnie. No, no ale sobie zobaczymy teraz z małą zmianą. Zobaczymy jeszcze drugi atak, gdzie zamienimy sobie e, Ginewrę. Tą Ginewrę zamienimy sobie na Romeo. Romeo może obniżyć, jak ktoś wie jak, klockami oczywiście można dobić, można obniżyć do minus sześćdziesięciu pięciu procent, bo standardowo na początku jest mniej i potem te obrażenia jakby robią się głębsze. Takim składem byśmy popłynęli. Czy może na krytyka próbować? Um, ale krytyk, krytyk nie wejdzie do umiejętności chyba ciastka, podejrzewam, ale jeszcze tego nie próbowałem, powiem szczerze. Natomiast to powinno jednak lepiej siąść. Bo w tej konfiguracji, jeśli wszystko dobrze by poszło, to atak ciastka powinien mieć no przynajmniej jakieś sześćdziesiąt tysięcy, jak nie więcej. Teraz powinno wejść sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt. No jest sześćdziesiąt pięć. Czas się... Czasu coraz mniej do końca, także musimy się tutaj pospieszyć. Teraz już ten wynik rzeczywiście tu wchodzi, widać. szesnaście sekund. sześćset dwadzieścia sześć tysięcy. A jeszcze mogłem dobić, nie trafiłem <laughs> w hypno. Mogłem dobić ze dwa tysiące. sześćset dwadzieścia sześć tysięcy punktów obrażeń na, na dwunastaku. Mogło być lepiej. Tam chwileczkę też się przy, przyciąłem, jakby skupiłem na mm, mówieniu. No ale to jest taki mój hołd pożegnalny z wami na, na tym tytanku. sześćset dwadzieścia sześć sześćset dziewięć i dziękuję za gościnę. Pozdrawiam i mam nadzieję, że jeszcze będziemy mogli e, dołączyć e, gościnnie bądź, bądź i w, w, w jakiejś losowej sytuacji e, powalczyć e, razem, wymienić się oczywiście doświadczeniami z, z, z atakowania. Dla mnie każda walka taka to jest oczywiście pasja. Lubię sobie tutaj konfigurować różne drużyny. Też co Wam pokazywałem na, na filmikach, co dane karty potrafią zrobić. Wystarczy zamienić jedną kartę w takim składzie i już te wyniki są dużo lepsze, a nie zawsze to musi zależeć od klocków. Także pozdrawiam Was, trzymajcie się gorąco, cześć!